Cześć, witajcie, tu Barini. Witam was w piątym odcinku. Wspólnie gramy w Stardew Valley, no, w serii, gdzie przechodzimy tą grę z dnia na dzień. Słuchajcie, zakończyliśmy dzień czwarty. Poszedłem do łóżeczka i od razu pojawiła nam się informacja o sprzedaży naszych rzeczy. Zwróćcie uwagę, sprzedaliśmy obce rośliny za 150 zł, tych ich pieniążków, załóżmy złotych. Na farmingu jeszcze nic nie zarobiliśmy, ale słuchajcie, aha, jeszcze są ryby, które można sprzedać i rzeczy z kopalni. Słuchajcie, no dzisiaj planujemy dzień piąty. Moim zdaniem powinny już pierwsze nasze zbiory się pojawić. Także może kolejny jakiś zarobek. Na razie na tych trzech kwiatuszkach, które zebraliśmy z lasu, no kurczę, no niewiele żeśmy zarobili. 150, co jak widzieliście, wcale tutaj nie jest dużo. No ale co, no może nam się uda zarobić coś na tych roślinkach, które zasadziliśmy sami. Sprawdzimy od razu pogodę na jutro. Piękna pogoda, dobra. Już jest jakiś list w skrzynce. No do sklepu. Aha, proszę zobaczyć, mamy roślinki gotowe, ale kurczę, mamy pełny inwentarz. I ciekawe co teraz, muszę chyba z czegoś się pozbyć. No naprawdę naszym głównym celem jest kupienie tego plecaka. Naprawdę nam to ułatwi dużo. To wszystko jest do zebrania. Musimy się czegoś pozbyć, kurczę. Kurczę, nam się woda w konewce. No właśnie, już jej nie mamy. Dobra, słuchajcie, spróbujemy sprzedać to. To nam się nie przyda, podejrzewam, że to też na chwilę obecną. Co to jest to? W sumie nie wiem. To żółta, to spada z drzewa. Jakiś fluid. Dobra, też to sprzedamy. Dzięki temu będziemy mieli miejsce w plecaku na nasze roślinki, na których no, chcę zarobić dużo pieniędzy. Zobaczymy, ile nam to Do zysku. Dobra, jeszcze jeden. Okej, spoko, idziemy. Sprzedać 14 sztuk. Moim zdaniem, kurczę, no nie sprawdzałem, powiem szczerze, sprawdźcie to. Sprawdzę na następny odcinek, co to dokładnie jest. Wydaje mi się, że to jest jakaś rzodkiewka. Przepraszam, pietruszka. Ale nie jestem pewien, co mi do pietruszki to nie pasuje ta nazwa, no ale... Sprawdzę następny raz, obiecuję. Pewnie jutro się pojawią jeszcze te, które nie dorosły. O, ten był niepodlewany chyba, bo jest malutki. No nie trafiłem. To wszystko już mamy podlane. Dobra, jeszcze tu i tu. Okej. Słuchajcie, pójdę jeszcze jedną rzecz sprawdzę, bo jakieś tam mieliśmy pod koniec dnia chyba jakieś urodziny tego majora. Nie pamiętam, czy to będą jutro te urodziny. Tutaj na tablicy ogłoszeń. I wrócimy w drugą stronę, pójdziemy tam do tych krówek. Zobaczymy, co to tam nam... O proszę, jakaś akcja nam się zaczęła dziać. Lewis, to jest chyba ten nasz major. No, został opuszczony ten budynek. Zasmucony Lewis, nasz major. To korporacja Joja, czy Toja, Coca-Cola. Chce sprzedać tutaj ziemię. O proszę, trafiliśmy przy okazji na jakąś akcję. Przypadkowo. Naprawdę nie wiedziałem, że takie coś nas tutaj spotka. Ciekawe. No faktycznie domek opuszczony całkowicie, zaniedbany.
O, cóż to nam się tam na górze pojawiło? Jakiś duch chyba. Albo jakiś potwór. Aha, on mówi, że to są szczury, ale nie, to jest jakiś duszek. Nie wierzy nam za bardzo Lewic w to, co widzimy. To się czymś martwię. Idzie na lunch. Ciekawa sprawa. Ten duszek się tu pojawia i znika. Musimy te szczury tutaj łapać, na pewno. Strange, no dziwna sprawa. Możemy tam wejść? Możemy. Trzeba sprawdzić ten budynek. O proszę, tam na dole jest ten duszek żółty. Ciekawe, co to kurczę jest. Oho, już nam uciekł. Jakiś dziwny język, nie do wytłumaczenia. I już nam ten duszek uciekł. Ciekawa zagadka. Nic tu nie doczytamy, nic tu nie da się zrobić. A ten duszek nam stąd uciekł. Ciekawe. Tu się coś chyba... Nie, nic tu się nie świeci. Co tu jest w tym budynku? Nie wiem. Jakieś zagadki. Nic tu nie ma. Duży budynek, ale kurczę, nic tu nie mogę za bardzo zrobić. Ciekawe. I te duszki, ten zielony i ten żółty, kurczę. Ciekawe, co one robią. W Harvest Moonie, w tej grze, w którą tak dużo grałem, były takie duszki, które pomagały w ogrodzie. Jak był oczywiście za duży ogród, nie byliśmy w stanie go podlewać, sadzić i tak dalej. I te duszki wtedy pomagały. Podejrzewam, że to może być to samo, ale...
No nie jestem tego pewien, bo nic tutaj nie wiemy. No nic, wychodzimy z tego budynku, niestety nic tutaj nam się nie da zrobić. Trzeba będzie go co jakiś czas obserwować, <clears throat> zaglądać tutaj. A tymczasem idziemy do krów. Ignoruje mnie, a ta małpa jedna. Dobra. Może nam się uda dzisiaj przejść tą mapę całą, znaczy to, co mamy przynajmniej odblokowane. Podejrzewam, że z czasem, tak jak mówię, tak jak dzisiaj ten domek nam się odkrył, jakaś zagadka. O, odkryją się nam i autobus, i inne elementy. Musimy przejść przez te krzaki. No zaniedbane mamy trochę to nasze pole, no ale no przyjdzie moment, gdzie to wszystko pousuwamy. Okej, mam nadzieję, że zdążyłem, że nie znowu będzie zamknięte. Okej, jesteśmy w środku. Możemy tu kupić zwierzęta, fajnie. Oho, tylko że faktycznie musimy najpierw naprawić nasz domek na naszej działce, ale kurczę, nie wiemy jeszcze na razie jak. To trzeba będzie też się tym zająć jak najszybciej, żeby sobie jak najszybciej już te zwierzątka kupić i oczywiście na nich też zarabiać, bo o to tym wszystkim chodzi. Nie pamiętam, czy tu wczoraj byliśmy, czy nie, bo przypadkiem zamknięte, chyba było zamknięte. On lich. Okej, czyli na razie tu nie możemy wchodzić. Nie jesteśmy żadnymi kolegami. No dobra, to idziemy dalej, zwiedzać nasze miasto. Pójdziemy dzisiaj do tej wieży. Ten Ruin House, tego też nie widziałem w sumie. Możemy tam zaglądnąć. Wczoraj już było tu bardzo ciemno, jak tu byliśmy i nic nie widzieliśmy.
Nie, czy to nie jest gdzieś tutaj? Nie, chyba jeszcze kawałek dalej. No właśnie, gdzieś już w tym miejscu. Pozbieramy kwiatki, bo można na nich trochę zarobić pieniędzy. To jest jakieś przejście, ale oczywiście się tam nie da przejść. Aha, tam są te ścieki. Czyżby to był ten Ruin House? Tak, to jest to. To jest ten domek, ale jest opuszczony i nic nie zrobimy. Tu już chyba byliśmy. Jak dobrze mi się wydaje. Tak, tutaj byliśmy. Dobra, to idziemy do tej wieży. Tylko ciekawe, jak tam się dostać. Którędy tam dojść? Czy w ogóle tam się da dojść na chwilę obecną? Czy to jeszcze nie jest za wcześnie troszkę? Idziemy do góry. No tutaj wszystko mamy obeznane. Już to wszystko tu przeszliśmy. No dwie zagadki. Jedna, jak zarobić szybko pieniądze na ten plecak. To jest naprawdę bardzo ważne. Mielibyśmy dużo większe zarobki, bo byśmy zbierali te rzeczy wszystkie. A je można sprzedawać. Oho, tutaj jest jeszcze jakieś wejście. O, jesteśmy przy tej wieży. Zamknięta. Możemy kogoś słyszeć w środku, ale jest zamknięta. Chciałem jeszcze tego kwiatuszka wziąć, <clears throat> ale nie mogę. Chcę się tam dostać. Wszystko na razie zagadkowe. Aha, widzicie, miałem sprawdzić. O, co tutaj jest? Miałem sprawdzić, kiedy są te urodziny tego majora. Aha, proszę zobaczyć, coś tu jeszcze mamy. Jakieś kwiatki. Sweet pea. 250, 300, na nic nas nie stać.
Aha, 10% szybciej zwiększa się przyrost naszych roślin. A tu zobaczcie, tutaj są marchewki z kopalni, także powiem, że może one je się sadzi w tej kopalni, gdzie mamy. I oczywiście jajko, ale kurczę, kaczki? Ciekawa sprawa. To jest kwiatki. A, jeszcze są inne rzeczy. Jajko. Bóg mit. No, trochę tych rzeczy tutaj ma. Trochę przyspiesza nam łowienie ryb, ułatwia. To jest tylko szafka na książki. Możemy do naszego domku dać. Przyspieszacz do roślin. Coffee bean. Za 2,5 tysiąca. Kawa do posadzenia. To są jakieś rzadkie, rzadkie, rzadkie. Rosną cały sezon. Fajna sprawa. Moglibyśmy cały czas na nich zarabiać. Ale wszystko, kurczę, tak drogie. Zobaczcie, 2,5 tysiąca, 1750 książka, która praktycznie nam się nie przyda na razie, to nie. To mnie trochę ciekawi. No ale kurde, wszystko drogie. Gdzie my jesteśmy na mapie? Żebym wiedział, jak tu wrócić. Aha, tutaj. Przy takim fajnym stawie. Dobra, jak jesteśmy, zarzucimy wędkę. <clears throat> Może jakąś fajną roślinę tu złowimy. Przepraszam, rybę, nie roślinę, wiadomo. Przy okazji też ją sprzedamy. O, a cóż tam są jakiś kawałek gazety. Zobaczymy, co nam to się wyłowiło. To jest śmieć, to od razu go wyrzućmy.
Także widzicie, nie tylko ryby można łowić, tylko też jakieś dziwne rzeczy, jak na przykład gazeta stara, która jest nam w ogóle niepotrzebna. Być może w tym stawie po prostu będzie takich dużo śmieci jest. Oho, kolejny jakiś śmieć. Także możliwe, że tutaj jest po prostu staw zanieczyszczony i będą po prostu... O, mój błąd. Jakieś śmieci. No nic, wrócimy tu kiedy indziej. Być może tu w ogóle nie ma roślin, przepraszam, ryb. Kwiatuszek na sprzedaż. Aha, jesteśmy już tu w tym miejscu. Już zbliża się wieczór. No zobaczcie, jak ten czas naprawdę leci. No kurczę, nie do wiary. Jeszcze zobaczymy tędy, czy gdzieś dojdziemy. Aha, tu jesteśmy w tym miejscu, w mieście. Także już chyba mamy wszystko zobaczone. To, co jest na chwilę obecną dostępne. Możemy się skupić już tylko na zarabianiu. Najlepiej jak najszybciej zarobić te pieniądze na sprzedaży tych roślin. Dzisiaj pod koniec dnia zobaczymy, ile nam się udało zarobić. Mamy pełny plecak, więc tego już nie weźmiemy. Niestety. Na pustyni, ale jest niestety zamknięte. Podejrzewam, że to pewnie będzie w nocy. Przepraszam, latem będzie można na pustynię jeździć. Jeszcze sprawdzimy tylko tę urodziny tego majora, bo to mógłby być jakiś festyn, na który warto byłoby pójść. Nie pamiętam po prostu, kiedy to było. Aha, jeszcze 2 dni mamy, także jutro jest sobota, dzień po prostu jeszcze wolny, a w niedzielę są urodziny Luisa. No, wypadałoby do niego pójść, jakieś życzenia pewnie złożyć. Dobra, słuchajcie, mamy chwilę czasu, przejrzymy, co żeśmy osiągnęli, ile ludzi spotkaliśmy. Okej, także popatrzmy, co mamy. Umiejętności, zobaczcie, urosło nam troszkę farming do jednej kreseczki.
Mining nie mamy nic. Zbieractwo takie po prostu można powiedzieć nam urosło. Combat nic, nie mamy nawet miecza, ani żadnej broni jeszcze. Fishing też jeszcze nam nie urosło. Dobra, lećmy dalej. Social, to są ci ludzie, których poznaliśmy. Aha, tutaj mamy jakiś prezent zaliczony. Single, single. Alex, Pam. Okej, Demetrius, Robin, chyba wszystkich znamy już. Evelyn nie kojarzę i tego George'a też nie. Gus, Sam, Emily. A, tu wszystkich znam, ale nie mamy jeszcze tych osób. Gdzie są pytajniki? No, jeszcze tych ludzi troszkę jest do odkrycia. Dobra, mapę tu mamy. Możemy spróbować coś zbudować na naszej wiosce. Być może zbudujemy tą latarkę. Będzie się może lepiej wtedy, kurczę, w nocy chodziło. Tylko potrzebne są te dwa sapy, ale te sapy to się bierze z drzewa, więc to nie będzie problem. Ognisko. Campfire, dobra, też spróbujemy je zbudować. No i jutro ciekawy, znaczy koniec tego dnia będzie ciekawy, zobaczymy, ile zarobiliśmy na tych naszych nasionach. Dobra, tu spróbujemy zrobić to palenisko. A jeszcze mamy kolekcję. Z rybek mamy tylko jedną. Trzeba trochę tych rybek też połowić. Widzę, że je można sprzedać fajnie za 40. Artefaktów nie mamy żadnych. Na razie. Minerałów nie mamy. Gotowania nie mamy. To nic. Wszystko się pojawi później. Zbudujmy to palenisko. Aha, mamy pełny plecak. Więc nic nam to nie da. Musimy trochę nasprzedawać rzeczy. Może teraz się uda zrobić to palenisko. Nie mamy 10 kamieni, a przed chwilą chyba mieliśmy. Mamy 9, no to jest nie problem, już dorobimy ten 10. Kilof. Proszę, jest i 10. Także budujemy palenisko.
I ciekawe, co z nim mogę zrobić. No nic. O jest, okej. Postawiliśmy go tu. Aha, możemy sobie tu odpalić i jest wtedy troszkę jaśniej. Fajna sprawa. Fajna, fajna. Dobra, spróbujmy jeszcze zbudować. Aha, zetniemy drzewo. To największe jakieś. Może być to. Już jest 11 w nocy. Właśnie chodziło mi o te sapy. Bo dzięki nim też coś możemy tu zbudować. Pokażę wam tutaj, żeby jak jest jasno. Aha, to naszą latarkę chcieliśmy zbudować, okej. O proszę, i teraz będzie się lepiej chodziło. Pewnie, że tak. Będziemy więcej widzieć w nocy. Super, dobra, to nam to się przyda na pewno. Tylko mamy kolejne, zbudowaliśmy sobie jakieś... Takie... Taką ścieżkę z desek. No nie wiem, na co ona jest nam potrzebna do końca. To te sopy może sprzedajmy też. Podejrzewam, że na tym też się zarobi. Dobra, mamy jeszcze troszkę czasu, może szybciutko pościnamy na przykład to drzewko. Energii trochę nam jeszcze zostało, już jest po 12 znowu w nocy. Kurczę, ten czas naprawdę leci. Aha, to już tam się dostać. Dokończmy to drzewko jeszcze. Aha, już energia słaba. Dobra, już człowiek nasz jest zmęczony, Zbysiu już prosi o łóżeczko. Sprzedajmy jeszcze te jajka, tak zwane sapy, nie wiem co to dokładnie jest. Dobra, słuchajcie, kończymy ten piąty dzień. Jeszcze zakończymy go oczywiście wynikami sprzedaży. No i co, zapraszam na szósty odcinek. Znowu będziemy starać się zdobyć jak najwięcej pieniędzy, żeby odbudować sobie ten domek i kupić ewentualnie jakieś zwierzątka. Także kończymy ten dzień. Zobaczymy, ile zarobiliśmy na nasionach, to jest ważne. Oho, dostaliśmy jeszcze level do przodu. Jakiegoś stracha na wróble.
Jakiś przepis. Basic Fertilizer. Ciekawe. Watering can. Dobra, super. Co to jeszcze dostaliśmy? Kolejne tutaj prezenty. Wild Seed. Speed, jakiś przyspieszacz chyba, podejrzewam. Super. Dzień piąty. O, proszę zobaczyć, wreszcie jakieś pieniążki. 913, także za jeden dzień zrobiliśmy 9 stówek. Słuchajcie, to ten plecak już jest niedaleko. Zobaczcie, zbiory z lasów to 408, więc warto to zbierać. Z farmingu 490. Nie wszystkie roślinki oczywiście sprzedaliśmy, bo jeszcze niektóre nam rosną. Także kurczę, dosyć ładny dzień. Kończymy na tych czwarty, więc myślę, że kurczę do końca tygodnia może uzbieramy te 2000 na plecak, a później to jest nasz główny priorytet, bo dzięki niemu będziemy więcej zbierać, więcej zarabiać, szybciej na pewno, a później no spróbujemy rozbudować ten domek na zwierzęta. Fajnie, trzymajcie się w takim razie, zobaczymy się w kolejnym odcinku, a na razie dzięki za dziś i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!